Płockie Radziwie, które stało się dzielnicą miasta dopiero w 1923 roku. Tu wszystko się zaczęło. Cała przygoda Płocka z koleją. I tu zaczynamy naszą wędrówkę. Zapraszam na odcinek. Naszą uwagę od razu przykuwa ten budynek. Dawna elektrownia na Radziwiu oddana do użytku w 1929 roku. Funkcjonowała do 1960 roku i też przyczyniła się do rozwoju tych terenów. Przez Płock przechodzi linia kolejowa numer 33 Kutno-Brodnica o długości około 143 km. Ale z Płocka można dostać się koleją także do Warszawy, Łodzi, Gdyni, Katowic. Przy stacji Płock-Radziwie mamy takie stare tory. To są pozostałości trójkąta torowego, na którym niegdyś parowozy mogły zmieniać kierunek jazdy. Tu mamy czynną bocznicę stacyjną do placu załadunkowego, na którym odbywa się załadunek kruszywa. Stąd właśnie odchodzi stara, nieczynna bocznica do Wiślanego Portu. I od tego sobie dzisiaj zaczniemy. Ta bocznica liczy 1870 metrów, około. Na przeważającej długości jest zarośnięta, ale niekiedy widać tory, tak jak na przykład tutaj w okolicy dawnego przejazdu w ciągu ulicy Zielonej. Tu widok na dawny przejazd. Szyny są jeszcze dobrze wyeksponowane tutaj, gdzie styka się ulica Sukcesorska i Gromadzka, ale dalej, jak widzę, są zarośnięte. Ta bocznica do portu na Wiśle, a przy okazji też do Stoczni Wiślanej, została położona już w 1937 roku. W roku 1940 utworzono stację towarową Radziwie Port, która funkcjonowała do roku 2012, a wraz z jej zamknięciem używalność tej bocznicy straciła sens. Od tego czasu zarasta i niszczeje. Bocznica biegnie dalej ku portowi. Po lewo ulica Stoczniowa. Tutaj tory są już ledwo widoczne pod gęstą trawą. Co ciekawe, pierwsza bocznica, jaka w ogóle powstała na Radziwiu i w ogóle w Płocku, była bocznicą stacyjną. Liczyła około 250 metrów. Powstała w 1924 roku I korzystały z niej dwa przedsiębiorstwa. Przedsiębiorstwo żeglugowe rodziny Górnickich, a także miała tutaj swoje magazyny papiernia w pobliskiej Soczewce. Co ciekawe, również od Radziwia do papierni w Soczewce biegła kolejka wąskotorowa. Tak, papiernia miała swoją przemysłową wąskotorówkę o rozstawie szyn 600 mm. Dawne dzieje. Zbliżamy się do dawnego przejazdu w ciągu ulicy Popłacińskiej. Tu już szyny w asfalcie zostały przykryte nową warstwą asfaltu. Mamy tam strażnicę przejazdową dawną, w zasadzie jej ruiny. I dalej już tory wchodziły na port. Jeszcze tak z bliska ten posterunek dróżnika wam pokażę, ale to już jest śmietnisko. Teraz wszystko tonie w krzakach, ale kiedyś wjeżdżały tędy pociągi. Jeszcze widać szyny. A na terenie dawnego portu też mamy kolejowe pozostałości. I to całkiem ciekawe. Zobaczcie. Mamy tutaj dawną wagę kolejową. I oczywiście towarzyszący jej budynek. Zajrzymy do środka. Jak tu byłem kilka lat temu, to było lepiej zachowane. Teraz to już jest totalny syf. A na dachu budyneczku zobaczcie wrak garbusa. Można dopatrzyć się dalszych pozostałości torowiska. Tory zwieńczone są kozłem oporowym, a tutaj proszę, wrak barki wiślanej. Tu jeszcze widoczne są dwa odgałęzienia stricte do dawnej stoczni oraz jedno odgałęzienie zakończone oczywiście kozłem oporowym do dawnych magazynów, przy których widzimy też rampę rozładunkową. A w oddali młyn i silosy zbożowe. Też korzystał ten zakład z usług kolei. Tu mamy zakotwiczoną jeszcze jedną starą barkę, a w oddali basen portowy. Pora przenieść się w inne miejsce. Oto fragment planu Płocka z 1930 roku. Widzimy tutaj fragment linii Kutno-Radziwie, a także tor kolejki wąskotorowej należącej do papierni w Soczewce. Tutaj zaś widzimy niemiecki plan miasta z okresu II wojny światowej. W 1934 roku Płock uzyskał połączenie kolejowe z Sierpcem, a 3 lata później z Brodnicą. Torowiska po obu stronach Wisły zostały połączone w 1938 roku dzięki oddaniu do użytku mostu kolejowego na Wiśle.
Widzimy tu także bocznicę portową na Radziwiu, po II wojnie światowej oznaczoną jako linia kolejowa numer 56, oraz bocznicę do jednostki wojskowej, obecnie już nieistniejącą. Z kolei ten plan miasta pochodzi z wczesnych lat 90. Widzimy tu system bocznic zakładów Mostostal oraz fabryki maszyn żniwnych. Nieopodal istniała także bocznica do dawnej bazy paliwowej. Dawno już została ona rozebrana. Rozebrany również został system bocznic w dzielnicy przemysłowej Kostrogaj. Tam również dzisiaj się udamy. W centrum mamy bocznicę Mostostalu oraz fabryki maszyn rolniczych. Ta bocznica jest wykorzystywana nadal. Mostostal powstał w 1963 roku i, jak sama nazwa wskazuje, produkuje konstrukcje stalowe oraz rozmaite urządzenia przemysłowe. Powstał z myślą o rafinerii Płock, aby produkować konstrukcje wtedy, kiedy ona się budowała. Ale później rozszerzył swoją działalność. Tu, gdzie tor wchodzi na teren Mostostalu, my już dalej nie wejdziemy, jest brama, więc pójdziemy sobie z drugiej strony zobaczyć, co tam się dzieje. Tu obok jeszcze nieczynne odgałęzienie wchodzące na teren firmy Budmat. Wcześniej była tu składnica złomu. Tory przechodzą przez teren Mostostalu i biegną dalej w kierunku fabryki maszyn żniwnych. Pierwszy zakład produkujący maszyny rolnicze powstał tu już w 1870 roku, ale dopiero w okresie PRL-u produkcja tutaj nabrała tempa. W 1945 powstały Płockie Zakłady Maszynowe, które 3 lata później przemianowano na fabrykę maszyn żniwnych Agromet. Tor powoli zarasta, ale główki szyn są wyślizgane, jakby jednak raz na ruski rok coś tędy jeździło. Słynna fabryka maszyn żniwnych, kombajny Vistula, czy jeszcze bardziej znane kombajny Bizon, to wszystko tu było produkowane. Fabryka jednak zbankrutowała w 1998 roku, ale zakład został przejęty przez amerykański koncern New Holland, który uruchomił ten zakład pod nazwą CNH Polska i dalej produkowane tutaj są kombajny i inne maszyny rolnicze. Zbliżamy się do przejazdu w ciągu ulicy Targowej. Świeży tłuczeń, gdyż cały przejazd został odnowiony, co wiązało się przede wszystkim z remontem ulicy Targowej. Stąd i ten przejazd i kawałek toru. Ulica Targowa, Dalej tereny fabryki maszyn żniwnych, tablica D1. A co się tyczy dawnych bocznic do jednostki wojskowej oraz dawnej bazy paliw, zostały one już dawno temu rozebrane i nic tam już nie zobaczymy. Na sam koniec przyjechałem na teren dzielnicy Kostrogaj. Ta dzielnica powstała w taki sposób, że w roku 1953 przyłączono do miasta Płocka część pobliskiej wsi o tej samej nazwie. Także mamy wieś Kostrogaj i mamy dzielnicę Płocka, Kostrogaj. Dzielnica zawsze miała i wciąż ma charakter zdecydowanie industrialny. Choć industrialny charakter tego miejsca zmienił się o tyle, że wiele większych, typowo PRL-owskich zakładów ustąpiło miejsca licznym, ale małym firmom prywatnym. Wiele dawniej znanych zakładów poupadało w latach 90. bądź we wczesnych latach 2000. Z takich bardziej znanych zakładów, jakie funkcjonowały tu w PRL-u, były zakłady przetwórstwa owocowo-warzywnego, były zakłady mięsne, była dawna baza PKS, były zakłady stolarki budowlanej czy przedsiębiorstwo robót mostowych. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o relikty kolejowe, tu będzie bardzo ciężko. Ten system bocznic został rozebrany, a nawierzchnia tutejszych ulic też przechodziła remonty i przebudowy. Także będzie ciężko, no ale spróbujemy, może coś dla Was znajdę jeszcze. Pusta przestrzeń pomiędzy dwoma przedsiębiorstwami. Ta przestrzeń ma kształt łukowaty. To już sugeruje, że być może szedł tędy jeden z torów tych bocznic. Na terenie jednego z zakładów widać jeszcze pozostałości szyn, rampę i magazyn, gdzie podstawiano wagony. Najważniejsze są oczywiście te szyny. Nie wiem, czy je tam dobrze widać. Tutaj mamy linię numer 33, a tutaj mniej więcej tu zaczynał się właśnie ten system bocznic. To główne odgałęzienie. I tu mamy właśnie ruiny takiego budynku. Ruina i śmietnik. Cześć Mariusz.
Cześć, cześć.
Prawdopodobnie jakaś mała nastawnia, nawet patrząc tutaj. Sądzę, że to była mała nastawnia. Jeszcze widok z drugiej strony. Nic specjalnego, ale lepsze niż nic. Jest trochę tłucznia, gdzieniegdzie nawet szczątki podkładów. Może tu będzie więcej. Proszę bardzo, zobaczcie.
Tutaj też są. Zobaczcie, czyli tu musiał być jakiś rozjazd. Tu jeszcze jakieś ułomki podkładów można znaleźć. Ale to jest absolutny maks tego, co pozostało po tym systemie bocznic na Kostrogaju. Tutaj nasza wędrówka dobiega końca. Dziękuję, że oglądaliście film. Zapraszam też na inne moje filmy. Zapraszam też na fanpage kolejowej eksploracji na Facebooku, gdzie są z kolei posty zdjęciowe z różnych ciekawych miejsc o kolei. I dziękuję za poświęcony czas. Do następnego. Cześć!